Da, da, pa atmosfera je zaista stvarno
Atmosfera w zespole jest bardzo dobra. Wygraliśmy dwa mecze z rzędu, więc nie może być lepiej. Pokonaliśmy Śląsk oraz Wisłę, dzięki czemu wróciliśmy w końcu na właściwe tory. Naszym celem jest teraz przedłużenie serii zwycięstw, która rozpoczęła się dwie kolejki temu i pozostanie w górnej ósemce tabeli. Strzeliłem na razie jedną bramkę dla Lechii w meczu z Legią, ale nie pomogło nam to w wygraniu tego spotkania. Dlatego nie wspominam dobrze tego meczu. Przeciwko Wiśle miałem więcej ofensywnych zadań, grałem bliżej bramki i myślę, że od kiedy tu jestem, to był mój najlepszy występ w barwach Lechii.
Ono,
Myślę, że moja pozycja w drużynie jest coraz silniejsza. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że będę tak dużo grał. Dzięki wsparciu kibiców, którzy nas dopingują, pokazuję coraz bardziej, na co mnie stać i wierzę, że moja forma będzie nadal rosła.
odigrao sam dosta utakmica i sam nisam očekivao da ću uopšte igrati toliko utakmica, tako da mislim da sa strane sam presrećan, stvarno lep život, tako da kažem stvarno da uživam se prezadovoljni ovde i previše.
Czuję się znakomicie nie tylko na boisku. W Polsce mieszka nam się z żoną bardzo dobrze. Jestem wręcz zachwycony życiem w waszym kraju.